A teraz idziemy, do, idziemy, jedziemy do stolicy śliwek.
Śliwki uwielbiam.
Województwo świętokrzyskie to jedno z najmniejszych województw w całej Polsce. Jednak nie brakuje tu ciekawych miejsc oraz pysznych, regionalnych smaków. A jeśli już o smakach mowa, to prym wiedzie to oczywiście śliwka. A jej wyjątkowy smak poznamy tu, w Szydłowie, czyli w śliwkowej stolicy Polski. Śliwka z tutejszych sadów ma swój niepowtarzalny smak. W czym tkwi jej wyjątkowość? Co ją wyróżnia?
W Szydłowie mamy czystą wodę, powietrze, glebę. Gleba zawiera kamień wapienny, który dotlenia korzenie drzew i to stanowi o wyjątkowym smaku, przekłada się na ten wyjątkowy smak miąższu i owocu.
Nie bez powodu tutaj powstało Muzeum Śliwki i podkreślmy to, proszę Państwa, jest to jedno z nielicznych tego typu miejsc na całym świecie. Chyba są tylko i wyłącznie trzy. Dobrze mówię?
Tak, Szydłów dokładnie jest trzecim muzeum śliwki po Francji, Portugalii. Doczekaliśmy się muzeum w Polsce, właśnie w Szydłowie. Jest tutaj otoczenie dwóch tysięcy hektarów sadów.
Aż dwa tysiące?
Aż dwa tysiące hektarów sadów i czterdzieści pięć odmian.
Robi wrażenie. I wszystkie te czterdzieści pięć odmian śliwek możemy w tym muzeum zobaczyć.
Tak, mamy wszystkie modele czterdziestu pięciu odmian śliwek.
Czyli proszę Państwa, jest co zwiedzać, co podziwiać, a przede wszystkim jest co smakować. Aga, prawdziwa śliwkowa uczta przed nami. Powiedz mi, w czym tkwi sekret smaku śliwki szydłowskiej, szydłowskiej, czyli wędzonej?
Śliwka szydłowska podwędzana, suszona podwędzana, która jest wykonywana metodą tradycyjną, czyli suszona na susza, w suszarni na tak zwanych laskach. Możemy powąchać.
Jaki zapach, proszę Państwa.
Tak.
Mm.
Śliwka przede wszystkim jest wpisana na listę chronionych oznaczeń geograficznych. Jest to europejski znak jakości, który gwarantuje, że jest to śliwka wytworzona na terenie gminy Szydłów właśnie tą tradycyjną metodą.
Czyli nikt nie może tej śliwki podrobić.
Absolutnie nie. Ze śliwki możemy wykonać bardzo dużo potraw, zarówno, zarówno wytrawnych, jak i słodkich.
No właśnie widzę.
Mamy tutaj szaszłyki z ketchupem śliwkowym, mamy bizona z warzywami korzeniowymi i śliwką wędzoną z pieca, mamy pasztet z chutneyem śliwkowym, z chili i imbirem.
No wszystko to wygląda rewelacyjnie, ale powiedz mi, czy śliwka suszona posiada też właściwości zdrowotne?
Absolutnie tak. W ogóle śliwka jako owoc jest wpisana na światową listę superfood. To oznacza, że jest bardzo jednym z najzdrowszych owoców, a dodatkowo śliwka suszona, wykorzystywana często w przemyśle farmaceutycznym, ma mnóstwo właściwości właśnie zdrowotnych. Reguluje trawienie, wzmacnia kości, mnóstwo pektyn zawiera, antyoksydantów. Powinno się jeść śliwki e, suszone, szydłowskie oczywiście, cztery do sześciu śliwek dziennie, codziennie.
Codziennie.
Tak.
Do takich zaleceń, proszę Państwa, aż miło się zastosować. No nic, to ja realizuję dzisiejszą swoją receptę.
Mmm, przepychota. Jak widać, śliwka zdrowa jest i warto ją jeść, a można to robić na wiele sposobów. Jedyne, co nas ogranicza, to tylko nasza wyobraźnia. W najbliższą niedzielę na terenie toru wyścigów konnych Służewiec w Warszawie odbędzie się wyjątkowe wydarzenie – Piknik Poznaj Dobrą Żywność. To święto polskiej żywności, w trakcie którego ponad stu wystawców zaprezentuje tradycyjne i regionalne produkty. A specjalnym wydarzeniem pikniku będzie gonitwa o Puchar Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Start o godzinie jedenastej. Wstęp bezpłatny.